Co ty chcesz? Chcesz jeść? Co? Chłopczyk? Przynieść ci jeść? Zaraz ci dam jeść, wiesz? No. Bartek. Będziesz jadł? Chcesz konserwkę? Co? To będziesz jadł? Co, chłopczyk?
No chodź, chłopczyk. Zobacz. Tu. Tu będziesz miał, zaraz dam ci, poczekaj. Tu chodź. Chłopczyk. Zobacz, co ja mam tu dla ciebie. Patrz. Widziałeś to? Ale będziesz miał jedzonko. Tak? Bartuś? No, proszę. Jesz? Patrzcie, tak drogie jedzonko, on się zastanawia. Bartuś, no jedz, chłopczyk. To ma co to jest kaczuszka czy kurczaczek? Z kaczką i z indykiem. Bartuś, kaczuszka i indyk. Nie.